Powtarzam, bez odbioru.
Okej, u mnie również, bez odbioru. Jak się zbliżymy do tego.
Lewy trzy, ciąć sto czterdzieści.
Poczekaj jeszcze.
A co to za ciekawostka? Okazało się, że karma dla psów jechała na dyszlu. Nie, żartowałam. Tak naprawdę zamówiliśmy karmę na kemping i okazało się, że kurier przyjechał szybciej niż my.
Też widzę karczmę Rzym. O, i widzę ciebie. Możemy... Idę do ciebie. Czy mam zostać na miejscu? Over.
Przyjdź na miejsce do karczmy Rzym, czekamy na ciebie. Bez odbioru.
Bez odbioru, już idę. Bez odbioru. Powtarzam, bez odbioru.
Okej, u mnie również, bez odbioru. Słuchajcie, kupiliśmy sobie krótkofalówki, właśnie przyszły do paczkomatu w Suchej Beskidzkiej. A miejsce, w którym się znajdujemy, to Karczma Rzym. Dlaczego tutaj? Dlaczego właśnie tutaj?
Słucham takiego fajnego audiobooka pod nazwą Czarny Maciek i tunel Grozy. I jego akcja rozgrywa się tutaj, w Suchej Beskidzkiej. I z powodu tego oto audiobooku przyjechaliśmy tutaj do Suchej Beskidzkiej.
Chcieliśmy mu pokazać, że skoro mm, zaproponował coś, to jego inspiracje i pomysły jak najbardziej szanujemy. E, więc pozdrawiamy autora audiobooka i książki, pana Dariusza Rekosza, dzięki któremu jesteśmy tutaj w Karczmie Rzym, jednym z głównych miejsc.
Over, jak tam? Okej, już idę. Bez odbioru. Zapraszam. Tam mieści się Kasper Suski, za to tam Karczma Rzym. Co łączy w książce Czarny Maciek i tunel Grozy te dwa miejsca? Dowiecie się, czytając tę książkę lub słuchając wersji audiobooka. Chroń oczy, twój skarb.
Jeżeli chodzi o wygląd tego miejsca, to przypomina troszkę ze względu na krużganki Wawel.
I nazywany jest właśnie z tego powodu Małym Wawelem. Jego powstanie należy wiązać z historią Florentczyka, który przyjechał tutaj do Polski, ponieważ ożenił się z Polką. Nazywał się Gaspar Castiglioni i on przyjął polskie imię i nazwisko Kasper Suski i zapoczątkował budowlę w tym miejscu, która potem przechodziła przez wiele rąk różnych możnych polskich rodzin i było rozbudowywane aż do takiego efektu. W tej chwili w tym miejscu mieści się hotel i restauracja, jak również wyższa szkoła i miejsce jest wyjątkowo urokliwe.
Słuchajcie, nie wiemy jak to się stało, ale Tosia wplątała się w Oli torebkę. I to w taki sposób, że no musimy chyba zepsuć ten zamek. Tutaj to się tak zakleszczyło, że się przesuwa wewnątrz, ale nie chce wyjść.
Teraz jestem na zawsze przywiązana do Tosi.
Więc rozważamy dwie opcje. Albo zniszczyć torebkę, albo smycz. Hmm, nie wiem co gorszy.
Nie, nic, bo to nie, nie, nic, jest okej. Ja będę jak mama Muminka, zawsze z torebką.
Słuchajcie, potrzeba jakiejś mocniej wykałaczki. Przesuniemy to tu, podważymy i w tym momencie... A więc tata teraz rozcina.
Z kempingu na chwileczkę wyskoczyliśmy do miejscowości Lanckorona, zwaną również jako Miasto Aniołów. Gdzie te anioły? Ola z Jasiem poszli sprawdzić, odwiedzili lokalne muzeum. Ja tutaj z Brunem spędzam czas, przechadzając się wśród dziewiętnastowiecznych budynków, domków. Naprawdę jest tu klimatycznie. To słowo nawet nie oddaje tego, co tutaj się dzieje. Słuchajcie, drewniane domy, nawet jakiś taki zapach, aura, rynek, który jest pochyły. To naprawdę robi wrażenie. Kiedyś w tych podcieniach... Zaraz, czy ja tu nie wpadnę? Bruno, zobaczcie. Drzwi na chodniku. Czy tutaj się nie wpadnie przypadkiem? Zobaczcie te okienka. O, pierwszy aniołek. Marek Grechuta w albumie z dwa tysiące trzeciego roku Niezwykłe miejsca śpiewał o niebanalnych miejscach, które odwiedził. Jedna z piosenek, Widok z balkonu, właśnie była poświęcona Lanckoronie.
Yy,
No to truskawkowy.
A co tutaj moje drogie sroki kupują i oglądają?
Jasiu powiedział, że podobno z tatą mi coś kupuje.
Tak?
Tak.
Na spółę kupujemy.
Nas, ja jeszcze o tym nic nie wiem.
Już się pan dowiedział.
<laughs>
No właśnie, bo to jest tajemnica. Oto i pompa Grechuty. Na, i, I to jest ta zwykła pompa, a tutaj jest tekst piosenki. Tosia? A więc tu jest bankomat w okienku. Otwierasz okienko, wkładasz kartę, wpisujesz PIN.
To jest miasto aniołów, a nie miasto kotów.
Anioł z
I tak sobie jedziemy w deszczu. Mieliśmy zmienić kemping, mieliśmy jechać jeszcze nad Jezioro Czorsztyńskie, ale okazało się, że od dwóch dni czy trzech tutaj w kółko pada. No i um, wszystkie kempingi mówią, żeby lepiej nie przyjeżdżać, bo jest mega mokro i musimy zmienić opcję. Także za chwileczkę się zatrzymamy i będziemy patrzeć, gdzie będziemy jechać dalej. Ale nie poddajemy się i na pewno jeszcze gdzieś jedziemy.